Witam was wszystkich, moi drodzy. Dzisiaj gramy w P C Building i pasuje tutaj coś zbudować. Bo tu jest tak pusto. Tylko kabel wisi. No. No to bierzemy się do roboty. No to ja muszę coś wymyślić, co tutaj, kurde, z czego to zbudować. Normalnie Gruzdos się wysypał, się zrestartował i miałem problem, żeby w ogóle uruchomić. A szkoda gadać, tamto nagranie mi się usunęło. Kurde, a już tu płytę montowałem. Dobra, zamontujemy tutaj sobie tą płytę piękną od M S I-a B czterysta sześćdziesiąt M, Bazooka, nazwa serii chyba. Tak, <laughs> tak to, tak to można powiedzieć. No. W środku, jako że to taki ma być biurowy komputer, wiadomo, że się zawsze tak robi, że ja to zawsze tak robiłem, że jak biurowy komputer, to zawsze się kurde rodziców kusiło, żeby kupili tam lepszy komputer troszkę. Że to taki do pracy, że to taki do pracy. <laughs> Wiecie, o co chodzi, widzowie. Wiecie, o co chodzi, wy, wy jesteście ogarnięci trochę w temacie. Wy, wy wiecie. Także zamontujemy tutaj sobie procesor, bez wątpienia, Intela, to też. I będzie to Intel Core i trzy dziesięć tysięcy trzysta. Tak, ten. Montujemy go tutaj. Dzisiaj bardziej bez cięć. No, nie chcę robić tak dużo cięć, bo później trzeba to sklejać wszystko. Wiecie, widzowie, jak to jest, wiecie, jak to jest w życiu. Kurde. Trzeba tutaj dwa terabajty wstawić. A, tutaj tylko on wchodzi. To nie, to wiecie, widzowie, my sobie tutaj weźmiemy... Yy, kurde. Kolega zaczął grać. Dobra. Bierzemy takiego dyska. Ładujemy go tutaj, zakrywamy. Dwuterabajtowy Kingston. Następnie pamięć operacyjna. Kurde. Mnie denerwuje ten... Jak to się w sumie nazywa? Ej. Kurde. <laughs> Widzicie, jak to jest. Kurde, już zapomniałem. Dobra, mniejsza o to. Ładujemy. Ładujemy, ładujemy. Takie ramki. trzy tysiące sześćset. Yy, będzie szesnaście giga, trzy tysiące sześćset. A, Origin tam to było, dobra. Już sobie przypomniałem to, co mi tutaj wyskakuje, mnie to tak denerwuje zawsze. Chcę coś nagrać, a to mi wyskakuje. No nie wiem, no to normalnie nie wiem. Ale jak mi zaraz Gruzdousa wywali, to ja nie wiem po prostu, co zrobię.
Już tak jestem wkurzony przez tą sytuację całą. Tak kurde, myślałem, że mi się myszka rozładowała. A to kurde, cały komputer. Szlak trafił. Także trzeba uważać te nowe, te jakieś tam aktualizacje, bo mi psują coś tam, także, także trzeba uważać, no. A my tutaj sobie wpakujemy jakieś sensowne chłodzenie. A będzie to, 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 to. A będzie to chłodzenie. Yy, będzie to chłodzenie. Kurde, ciężki wybór. Be Quieta bym chciał. O, weźmiemy to najmniejsze Be Quiet, bo ono w zupełności do tej trójki wystarczy. Pięknie się tu prezentuje normalnie. Dobra. Takie malutkie, ale wystarczy, spokojnie. Ramy to mamy także zabójco szybkie. Z tej trójki to przecież to nie wykorzystam. Ale takie, takie są, to dobrze, to przynajmniej, przynajmniej niech będą. Pasuje teraz jakiś zasilacz tutaj władować. Co do zasilacza, będzie to tutaj, yy, tutaj, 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 jakaś sześćsetka myślałem, tak? Dobra, weźmiemy sześćsetkę. O, od Cooler Mastera. To jest najgorsze, to może być, to się odkręca. Teraz jak to właduję, to znowu mi już tu podłączy ten kabel, który muszę znowu odczepić. Teraz muszę znowu tutaj to doczepić, ale to jest, i tak mam to automatyczne przekręcanie. W fabule to w fabule, w karierze jest to kurde jeszcze ciężej, bo tam to nie mam nawet wykupionego tego automatycznego yy, zaczepu, tak to można powiedzieć. Dobra, ładujemy wentylator może jeszcze jakiś. Takie jakieś o sto czterdzieści milimetrów, o kto pożałuje. Kurde. I do tej i trójki to ja myślę, że tutaj sensownym wyborem będzie coś jak trzydzieści sześćdziesiąt. Chociaż może trzydzieści siedemdziesiąt nawet. To są nawet mocne te procesory to. O, taką oto Asusa wersję sobie wezmę. A co, kurde. Mm. Yy, ładujemy, ładujemy. O, dobra. A teraz, kurde, kto mi będzie żałował tutaj? Ja se tutaj wezmę. Ja se wezmę, ale se wezmę. Ale... Kurde, se takie kable wezmę. Proszę, niebieskie. Nie działa. Patrzcie, widzowie, dlaczego ta gra mnie tak denerwuje, że to nie działa. Także dziwne.
No. Patrzcie, że tutaj w ogóle ramy to tak troszeczkę chciały się zżyć z kartą graficzną. Troszeczkę tu weszły. <laughs> X D. Dobra. Karta, no to <laughs> na pewno nie będzie gorąca. Olbrzymi radiator, dwa wentylatory w ogóle. To tak bym powiedział sto dwadzieścia milimetrów, dziewięćdziesiąt milimetrów bardziej, o dziewięćdziesiąt dwa, tak, tak to bym określił, bo takie są wymiary takie standardowe tych kart, tych wentylatorów od kart. No. Żadnego tu talerzowca nie bierzemy. Kurde, co by tu jeszcze można było, kurde, kurde, ładować. Kurde. <laughs> No nie wiem. Chyba nic. Nie pozostało nam nic, jak tutaj tylko włożyć. Zamknąć całą budę. Tak powiem. Łączyć. W ogóle to mi się podoba ten pasek tutaj. Na tej karcie graficznej. Wentylator tu jakiś od góry R G B. Ramy R G B i nasze chłodzenie. Ładujemy. Nie pamiętam, czy już pastę dałem, czy co. Nie pamiętam. A kurde, komu ta pasta potrzebna. W ogóle ja bym chciał, żeby do tej gry została dodana k-, karta graficzna zintegrowana, bo kurde, dalej tego nie ma. A te nowe Intele, które wyszły, to mają dużo lepszą tą kartę graficzną. Już nawet grać Full H D można na takich normalnych ustawieniach w G T A, na tych kartach. Zależy od modelu, nie? O, już się tu, już tu impreza jest u góry. Ale mi się to podoba, na ten pasek tutaj na tej karcie graficznej. To jest bardzo ładny taki. I my tutaj to sobie weźmiemy. A to jest monitor, dobra. My to tutaj sobie weźmiemy. A na taki fiolet, tylko że troszeczkę jaśniejszy może. E, to jest za jasny. A jeszcze troszeczkę ciemniejszy. O i pięknie do tej grafiki tutaj się zgrało. Zgrało się, zgrało. I co? Uruchamiamy kurde bench. dwieście szesnaście punktów. Jest to dosyć dużo, dlatego że mamy tutaj bardzo wydajny układ graficzny. Na chytrego moglibyśmy jeszcze spróbować po-, go podkręcić, jednak dla utrzymania sensownych temperatur nie radziłbym tego, w tym bardziej w takiej małej obudowie. Mamy cztery wentylatory, ale no w sumie Bez sensu, nie? Jeżeli jest taki duży wynik. Pograć, no to też można, głównie tutaj do montowania filmów, tutaj do Photoshopa tego, nie wiem, jakiegoś G T A, no to ta gra jest na tyle nierealna, że na trójce dziesięć trzysta nie można pograć. Można było i to nawet w stu F P S-ach gdzieś w G T A. <laughs> Także wiecie, o, jeszcze tutaj do dopracowania. Przeskanować można na wirusy, a gdzie tam? Przecież tutaj nowiutki sprzęt, można coś napisać, że już komputer jest wykonany. Nie wiem. Wykonano i już. I można, w ogóle to jest najnowszy update, że można co. O, zgodnie z kolorem tego komputera właśnie można tak to sobie uczynić. Możemy tutaj jeszcze, o, właśnie, to są jeszcze te podstawowe. Zmienimy sobie tutaj na Corsaira. I git. I kurde, i jest. Taką myszkę sobie elegancką wezmę. Tutaj, tak. No ale że domyślnie ten komputer będzie stał tutaj. Też się będzie ładnie prezentował. Trzeba tutaj też update'u dokonać. Update'u, update'u takiego fajnego. O, ta myszka jest ładna. To jest chyba jakiś najnowszy update. Nie wiem, czy był jakiś update teraz tutaj do P C Buildinga, ale z tego co widzę, to chyba tak. Dobra. Jeszcze tutaj, no gdzie tam? Będziemy dźwięku z chińskich jakichś słuchawek słuchać. Musimy mieć tutaj porządne, kurde, porządne słuchawki. A nimi, kurde, będą. A nimi tutaj, kurde, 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 będą. Yy, wirelessy jedynki. Nie lubię jakoś tak SteelSeries, ale, ale już jak są, no to, to fajnie. No, no i tym akcentem, moi drodzy, się pożegnamy. Subskrybujcie kanał. Nie przegapcie kolejnych odcinków, więc zostawcie też dzwoneczek. No i łapkę w górę pod tym y, odcinkiem. I proszę Was, żebyście udostępnili jeszcze znajomym ten film, aby po prostu dotarł do większej ilości osób. Gdyż no wyświetlenia i łapki w górę, no to słabo trochę i to trochę, tak trochę demotywuje, no. Tak to można by było powiedzieć, no nie? Także subskrybujcie, łapkujcie i cześć.